Po długiej czteromiesięcznej przerwie mistrzowie Polski wrócili do gry. W pierwszym oficjalnym meczu nowego sezonu przebudowany Asseco Prokom przyjechał do Starogardu Gdańskiego bronić Superpucharu Polski zdobytego przed rokiem w Gdyni. Mecz od pierwszej do ostatniej minuty obfitował w wiele efektownych zagrań z obu stron, a sportowych emocji było nie mniej niż w decydującej fazie walki o mistrzowski tytuł. Efektownie i skutecznie grał Alonzo Gee. Skuteczny był Przemysław Zamojski, z minuty na minutę rozkręcał się młody litewski talent Donatas Motiejunas. Gospodarze, czego należało się spodziewać, oddawali mnóstwo rzutów z dystansu i tego dnia wiele z nich znajdowało drogę do kosza, przez co mecz trzymał w napięciu do ostatnich sekund. W emocjonującej końcówce szczęście dopisało drużynie Zorana Sretenowicza, która dzięki celnemu rzutowi wolnemu Tony'ego Weedena zwyciężyła minimalnie 79-78.